Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Słuchajcie, postanowiłem, że dzisiaj nagram odcinek, w którym zjem bardzo ostre sushi. Przyjechałem do ArtSushi, w którym miałem okazję nagrywać już dwa odcinki, bo sushi mają naprawdę przepyszne, zresztą widzieliście. Umówiliśmy się tak, że zrobią dla mnie bardzo, bardzo ostre sushi z dodatkiem jakiegoś bardzo ostrego sosu. Ja te sushi zabieram do domu tylko i wyłącznie dlatego, że jak wiecie, no jedząc takie bardzo ostre dania, człowiek zaczyna się ślinić, wygląda to bardzo nieapetycznie, się beka, no, no nie wygląda to dobrze, jest niedziela, nie chcę nikomu psuć obiadku, dlatego właśnie teraz idę i zamawiam sushi. Dodatkowo wam powiem, że jakbyście chcieli, to możecie wpaść sobie właśnie do ArtSushi, tutaj już ogródeczek otwarty, środek lokalu również otwarty, można usiąść, zjeść pyszne sushi, a jak powołacie się na maksymalnie, to na pewno dostaniecie jakiś fajny rabacik, także wpadajcie na ulicę Nowogrodzką pięćdziesiąt przez pięćdziesiąt cztery. Idę zamawiać, bo jestem bardzo, bardzo głodny. Patrzcie, tutaj jest ogródek, gdybyście sobie chcieli, można usiąść ładnie, fajnie, cieplutko i pysznie. Ręce pieką, mówisz?
O, ale poświęcenie. Tutaj masz najłagodniejsze, następny jest level wyżej, level wyżej, tutaj już się zaczynają schody grube. No a tutaj nasz special rózga.
Nie wiem, jak zacząć. Tak jak wam mówiłem, spotykamy się dzisiaj w takim oto ładnym miejscu, jakim jest to mieszkanie. I w tym mieszkaniu znajduje się to sushi. To sushi, które zostało przygotowane przez ArtSushi i tak jak nam Sushi Master tłumaczył, od najsłabszego do najostrzejszego. Mam w razie ratunku oczywiście jogurt truskawkowy. Tutaj mam standardowo sos sojowy, imbir, uwielbiam imbir i wasabi, ale wasabi średnio lubię, więc nie wiem, czy skorzystam. Myślę, że tej ostrości tak tu będzie ponad to. O, wygląda to na bardzo ostre. Mm. Nie daję sobie żadnego limitu czasowego, nie wiem tak naprawdę, czego mogę się spodziewać po tym sushi. Wygląda obłędnie, pysznie i znakomicie bym je zjadł, ale domyślam się, że nie będzie tak pięknie i kolorowo. Na tę okoliczność, jakże mm, pysznego, ostrego sushi, również mam fajne serwetki z dinozaurami, słuchajcie. Dobra, nie ma co przedłużać, biorę się za e, pierwszy poziom ostrości. Będę jadł sobie po kolei. Mm, ale dobry. Tego jest przede wszystkim bardzo dużo. To jest najgorsze, że nie wiem, czy, czy pokonam to wszystko, ale jest tego dużo. No. Mm, ale dobra. Nie, nie. Ten pierwszy poziom ostrości nie jest w ogóle ostry, ale jest przekozacko dobry. Mm, perfekto. Całości pewnie nie zjem, więc podzielę sobie to po prostu na dwa, bo to jest dużo rolek. Będę jadł po cztery z każdej ostrości. Doszedłem właśnie do czwartego kawałka najsłabszej ostrości. Poziom numer jeden nie zaskoczył. Nie czułem nawet smyranka po podniebieniu. Lecimy z poziomem numer dwa.
Hmm. Czuję na polikach takie mrowienie delikatne, ale daję radę. Te będą kosy. Mmm, ale wchodzi tu. A dobra. Naprawdę przepyszne sushi. Ostatni kawałek drugiego poziomu ostrości. Zaczynam się pocić. Ciekaw jestem, co będzie dalej. Może trochę imbiru. Imbir dobry. Trzeci poziom ostrości. Mm. To jest papryka na tym widzę. Jest ostry. Uuu. Ale zaczyna mi się pocić pod oczami. Znaczy się, że no już jest, już jest nieźle. Dobra, imbiru trochę. Mm. Jak ja lubię imbir. Mimo tego, że jest to bardzo ostre, to jest również bardzo dobre. Mm. Słuchajcie, dla tych, którzy dotarli do tego momentu filmu, mam konkurs. Więc jeśli napiszesz komentarz ogień, to masz szansę zgarnąć taki maksymalny kubek. Co ty na to? Komentarz ogień. Interpretuj jak chcesz. Przede mną jeszcze dwa poziomy ostrości. O, zaczyna się. To jest papryczka jakaś skropiona czymś. I w środku chyba też. Mm. Dobra. Mm. Mm. Co oni dodali za paprykę tam? Dobrze, że jest to awokado na tym, bo... Uech. Jak najszybciej zjeść. Ach. Jeszcze kawałek jeden został. I... A. Mm. Nie mogę się wysłowić. Chciałbym popić. Imbir tu robi robotę naprawdę. Ostatni poziom ostrości. Widziałem, że skrapiał bardzo ostrym sosem. Bo to był mój sos. I to był ten sos limitowany, czyli ostrzejszy jeszcze niż szatan. A jakby ktoś chciał zamówić sobie maksymalny sos, to wpadajcie na maksymalne sosy kropka p l, a ja się biorę za ostatni poziom ostrości. Już mam katar, mnie trzęsą ręce i muszę jeść z otwartą buzią. Oh. Mm.
Będzie ciężkie, żeby to przegryźć. A. A. Na więcej było, kurwa. No ale ostre, Jezus Maria. Imbir jest super. A, paprykę wtedy, a, lala. Mm. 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 Koniec. Mm. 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 Pali mnie gęba. Zobaczcie. Ech. Zaproszę kogoś na sushi. Zostało mi pół jeszcze. Komentarz ogień ma szansę wygrać kubek maksymalny. Taki maksymalny kubek. Tak jakbyście chcieli skorzystać z maksymalnego sosu takiego, to do maksymalne sosy kropka p l zapraszam.
Dzięki za oglądanie odcinka, mam nadzieję, że się podobało. Mi się nie podobało w toalecie, no ale już jest dobrze. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie zostawiajcie komentarz z propozycją na wyzwanie dla mnie. Pamiętajcie, żeby zostawiać łapę do góry, subskrypcję, no i widzimy się w następnym maksymalnym wyzwaniu. Do zobaczenia.